Siemaneczka, tu wasza koniuleczka. Przepraszam was, kochani, ja jestem chora, ale witam was na kolejnej premierze, czy drugiej. A dzisiaj będziemy oceniać te konie. Chwilka, sobie nam. O, dobra. Tu mamy takiego. Nie jest czarny jak smoła. To najważniejsze, tak? Fajne ma nóżki, fajną ma tu odmiankę, fajne ma oczka, a tu mu się oczka zmieniają? Nie, okej. No, nie wiem, nie, tak, no nie wiem, oba mi się podobają. Ten, na przykład te wzorki, to tak u mnie średnio, ale te takie, te jasne, to one świecą w ciemności. Róg fajny, brzuszek fajny, kopytka fajne, wszystko, nie mam na co narzekać. A tu, nie wiem, ogólnie mi się takie maści nie podobają, ale ta to wow. Dobra, i jeszcze podobno słyszałam, <coughs> przepraszam, dobra. Czekajcie sobie. O, dobra, o, a, chociaż tak to będzie. Dobra, tak. Słyszałam też, że jak zrobimy wyścig i go... Wszystko się nagrywa, nagrywa, dobra. I jak go zlamimy, Jezu, ja mówię przez nos, to słychać. To będzie jakieś inne okienko i ja chcę to sprawdzić. Sobie tak może podejdziemy. Okej. Zadanie nie powiodło się. Nie udało ci się ukończyć wyścigu. Nie poddawaj się, spróbuj ponownie, a na pewno będzie lepiej. Nie wiem po co to robić, ale okej. Dla mnie to teoretycznie nie ma różnicy. A czy to jest na wszystkich wyścigach? Chociaż tutaj nie to. Tylko nie wiem, jak to mam sprawdzić. Albo dobra, zrobimy sobie tak. La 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 la. On mi się spłoszył. Tak. Oki. Bo myślałam, że to jest tylko na jednym, a jakby było na jednym, no to by było troszkę słabo. I jeszcze dziś dodali. Znaczy ja już to sobie odebrałam. Ale wam i tak pokażę. A, tu ich nie ma. Dobra, to wam tu pokażę. Dodali budki, ale ja muszę wziąć jakieś inne spodnie. O.
Przyda mi się, jak będę Barbie. A tak to... Tak to nie. Już długo troszkę jeżdżę na tym koniu, bo jeżdżę na nim od wczoraj. On już jest zbuntowany, dlatego zmieniam konia. Nie zmieniłam sobie konia, bo teraz jak wam pokazałam te jednorożce, to do mojego serca przemówiły te dwa konie. Jezu! Bo ja za Pasofino nie przepadam, ale... Jezu, jak ja na tobie Anti dawno nie jeździłam. Chociaż, kurczę, na Snow też bardzo dawno. Już pierwszą dosiadłam Anti. <laughs> No nie wiem. Dobra. Snow, zapraszam. No, nie wiem, ty mi się kojarzysz z świętami, dlatego ciebie weźmie. Teraz się jakoś ubrać. Oki. Postanowiłam, że nagram wam odcinek z mistrzostw. Jakby teraz wam nagram. Z mistrzostw, ale to są mistrzostwa kucyków, a kucyków są za 15 minut, dlatego widzimy się już na miejscu i już na mistrzostwach. Okej, kochani, już zaczynamy mistrzostwa, dlatego nikt mi nie odpisał. <coughs> Przepraszam. Dobra, jesteśmy ostatni, super. Nie, tak na serio to u mnie jesteśmy pierwsi, a tak naprawdę ten. Dużo się zmieniło od czasu, gdzie ja wam robiłam te cięcia. Nie zmieniłam konia, nie zmieniłam nic, tylko... O. Trzecia. Nie, czwarta. O. Czy SSO przeczuwa przyszłość? Nie wiem. Dobra, byłam trzecia, ale ktoś mnie wyprzedził. Jest mi smutno. <laughs> Wszyscy jadą tamtędy, tymczasem ja. No ja nie znam tak dobrze tych mistrzostw, no. Nie rozumiecie. Ludzie, dajcie mi fory. Proszę. Jestem piąta. Nie jeżdżę tak często tych mistrzostw, no. Trudno, że zdobyłam kiedyś w nich pierwsze miejsce, ale... <coughs> O, haha, zacięła się. <laughs> Dobra, nie śmieję się. Wszystkim życzyłam powo. Z Igną, co? Nie rozumiem. No nie. Okej. Dawaj. Szybko jesteśmy. Szóści. Dobrze. Siódmi. Dobrze. Nie, niedobrze. Wcale, że niedobrze. Agata. Nie wyprzedzaj. Nieładnie. <coughs> Ja mówię przez nos dosłownie. Dzisiaj w nocy się obudziłam o 5 i miałam taki katar, że nie dało się oddychać. Totalnie.
Wszystkim życzę zdrówka tym, co są chorzy. I tym, co nie są chorzy, żeby nie zachorowali. No. Szybko, szybko, szybko. Zwał, zwał. No nie! O, dobrze, dobrze, dobrze. Super, super koń. Dobra, jesteśmy szóści. Ważne, że nie ostatni, tak? Tak? No właśnie, tak. Dobra, ja wam robię cięcie. Dobra, kochani, byliśmy szóści. Troszkę ślingów nam się tu pozbierało. Troszkę posprzątałam przed mistrzostwami jeszcze. A tymczasem będziemy kończyć tą premierkę. Dlatego mam nadzieję, że nikt nie choruje. Nie no, tak na serio to wiem, że teraz jest sezon chorobowy, ale <coughs> życzę wam, żeby nikt nie zachorował, a ci, co chorują, to żeby przestali chorować. Dlatego koń mi się zawiesił. Żegnam was i bajo!